Gramy z Gagą w MSP.
No.
Dobra, trochę coś tu się dziwnie dzieje, ale może być.
No tylko jeszcze napiszę, że nagrywam.
Po co?
No, żeby wiedzieli tak.
O kurde, jeszcze mi brakuje 68 i będę mi się ukończy.
Aha, i podpowiedzcie mi na przykład albo
Pawło.
Pawlo.
Jeśli chcecie, mówcie na mnie Paweł, bo mam tak na imię.
No właśnie. I patrzcie, i tego ja już nie ogarniam. Nie? Dobra, napiszę, że tylko nagrywam, nie?
Ja też nagrywam.
To naprawdę nie kocham.
Mhm.
No.
Kurde.
Co?
No.
Już napisałem, że nagrywam. No. O, przebrałeś się, jak widzę.
Co? No tak.
Czekaj, pokażę wam moją szafę.
No ja też wam pokażę może.
<laughs> Biedna moja szafa.
Ostatnio u Gagi się haker włamał.
No właśnie.
Jakby u mnie coś piszczało na ten, to sorry, nie? Bo takie małe są ten. U Gagi na kanale, na kontach się jakiś haker włamał. Pisał takie coś, dlaczego jestem brzydka, bo Gaga ma jedno konto z babą, nie?
Mam dziewczyny.
Bo tak dla jaj się bawiliśmy, on do niego, czemu jestem taka brzydka, tak pisał takie coś, albo tu haker.
Aha, i pozdrawiam Kasi, spacja 777, Spag 270
Ja pozdrawiam, ale... Czekajcie,
i Mr. Bro.
<laughs> ja pozdrawiam Aleksandrę Burk,
<laughs> Pozdrawiam. Dobra, czekaj, pójdziemy do skateparku.
Super Agata 1, Wikę 8144, oczywiście Steve Pro, to Gaga.
No, yeah, babies.
Pozdrawiam moją dziewczynę Elza 34213.
Napiszę, że nagrywa. Wow.
Tak kurde, odezwał się tu jakoś kurde.
A może się nie przypominać, nie?
I pozdrawiam Zakasky, który to jest nob, można powiedzieć, że to jest bot. Jakby.
No właśnie, to jest...
I Pixie Star. I to jest właśnie głupie. Właśnie to jest ciekawostka, jak na początku gry, jak żeby zostać z nim przyjaciół, to nie można odmówić, tylko trzeba przyjąć.
Jak ktoś ma limit? No, albo... Kurwa.
Na pewno nie pragnąłem. Na pewno nie powiedziałem kurcze.
No, no, no. Na jaki ty jesteś młoda?
No nie, kropsik. Dobra, ej, nie smij się. No, co? Czekaj.
Ta, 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 ta.
Czekaj, wyjdę stąd?
Pump guy, pump guy.
Co ty śpiewasz?
No bo takie coś było.
Jakiś pompa guy, pompa guy,
Czekaj.
dupa.
Pump. Co ty
Nie, ty coś. Czekaj, muszę wyjść.
Gaga szał śpiewu 3.
Yeah, baby, yeah, baby. Tutaj chodź, bo to moje biedne konto, hej. Bo to moje, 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 moje piękne konto.
Da, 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 da.
A wiesz, że ja to wrzucam na YouTube.
Jaka dziura.
Dobra, gala koksu. Dobra.
Napiszę im, że nagrywam.
O, nie dasz rady, co ty? Jak ja nie mogłem, no to ty nie możesz. I dobra.
Boże, jakie logi.
Wiem o tym. I ktoś mi ciągle dodaje do znajomych, ale ja nie wiem, chyba daje to user. No i przyjaciel, no i gówno. No. Czekaj, ja tutaj pójdę do...
Muszę na chwilę wyjść, ludziska.
Wiesz, że to się nie zapisze.
A, ciekawe, czy już mi się teraz filmik mój wrzucił na YouTube.
Aha, i u niego zobaczycie ten filmik, który masz kanał?
Co Paweł Sankiewicz, no. O Jezu, prawie każdy już ma, kurde, odezwał się gagulec.
Ja chociaż nie podaję imienia i nazwiska.
O Jezu, wielka mi filozofia. Prawie wszyscy już mają. Z imieniem i nazwiskiem. Jo pierdziele.
Mandzio nie ma.
O Jezu, bo oni ksywki sobie wzięli.
Właśnie, ja też.
Ty będziesz mi to wypominał, nie?
No.
Love me. You
Śmieszno.
me.
Teraz breakdance!
A ty, Gaga, może ze swojego tego dzwonić? Tableta?
Ta.
To patrz teraz. Jaki ty masz numer na tablecie?
667
Czekaj, bo coś się zarąbistego pokażę. 661, no.
213
2, 1, 3, no.
797.
7, 9, 7. I patera. Czekaj, weź tego nie odbieraj, ja teraz do ciebie dzwonię. Tego nie odbieraj, okej?
No.
Ty mi dajesz dobry?
Co ty mi, człowieku, podałeś?
Nie, serio, to jest mój numer.
No pokaż.
No 667 2 1 3 7 9 7. Tak.
Dobrze, patrz.
6 6 7 2 1 3 7 9 1.
A 6, 6, 1 2 2 1 3 9.
1 3 7 9 1.
Boże, do jakiegoś zioma dzwoniłem.
Wyłącz to! Ale nie, bo ja tutaj sobie taki dałem, nie? I nic, no i nic, no i nic, no.
Kurde, bo wiesz, jak na przykład do ciebie dzwonię, to możemy przez kamerkę gadać. Patrz.
Wiem.
Ale nie, bo ty tego też skoro też nie masz, bo patrz.
Aj.
Rozmowa z kamerką. Patrz. Wiesz?
Wiem.
Nie, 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 tutaj nie 6-1.
A czemu ty nie grasz w MSP?
Nie wiem. Nudzi mi się ten odcinek, ludziska. Piszcie wszędzie, nie wiem, kurde. Nudzi mi się.
Kurczę.
Ja no, chyba kończę na tym odcinku, bo nudzi mi się teraz.
No ja też mi się nie smutno.
No to na ludziska, papatki. Papatki.
Dobra.
Jakaś ludziska.
Kończymy dzisiaj.
Ja wezmę moje zakończenie.
Też było urocze.
Moje zakończenie. Czekajcie, ludziska.